Co Cię zainspirowało do pracy jako trener bramkarzy?
Sporo było w tym przypadku. Kolega, który został trenerem, poprosił mnie o pomoc na treningu bramkarzy. A z biegiem czasu uznałem, że jest nisza, którą warto by było tutaj zagospodarować, aby bramkarze mogli rozwijać się w tym kierunku. No na pewno nie było to podyktowane tym, że byłem świetnym bramkarzem.
Drugie pytanie. Ulubiony klub piłkarski?
Marny ze mnie kibic, bo niestety nie jestem fanem żadnego klubu piłkarskiego.
Ulubiony piłkarz i dlaczego właśnie on?
Wybrałbym Yanna Sommera i nie dlatego, że jest jakiś wyjątkowo wybitny, ale raczej z tego względu, że mimo swoich warunków fizycznych jest w stanie grać na światowym poziomie.
Czwarte pytanie. Sportowe marzenie jako trener?
Szkoleniowo na pewno wychować zawodnika, który zagra z orzełkiem na piersi. I to bez znaczenia, w jakiej kategorii wiekowej i na jakim szczeblu rozgrywkowym. Ale mam też ambicje, aby mieć dobre relacje z tymi młodymi zawodnikami, żeby nie trzeba było zmieniać chodnika, jak będziemy się mijać na ulicy, tylko żeby podejść, przybić piątkę i żeby można było porozmawiać.
Piąte pytanie. Twój wzór trenerski?
Nie mam idola tutaj w tym obszarze, natomiast cenię sobie pracę Andrzeja Dawidziuka, szefa szkolenia trenerów bramkarzy w Polskim Związku Piłki Nożnej, a lokalnie trener Miłosz Gładoch, szef szkolenia bramkarzy w Akademii Śląska Wrocław. Okay.
Kolejne pytanie. Jaka jest najcenniejsza rada, którą przekazujesz swoim zawodnikom?
Ciężko by było wskazać jedną, ale na pewno postawiłbym na zaangażowanie. Możesz być słabszy fizycznie, możesz być słabszy technicznie, ale no, musisz być zaangażowany 100% w to, co robisz. Na pewno brak akceptacji do byle jakości w wykonaniu zadania, a na dalszym etapie myślę, że budowanie świadomości, że o wyniku mogą decydować detale.
Siódme pytanie. Czy są jakieś sporty, które śledzisz poza piłką nożną?
Rajdy samochodowe i snooker.
Co robisz w wolnych chwilach, kiedy nie pracujesz lub nie jesteś na treningu?
Jeżeli oglądanie swoich bramkarzy na meczach nie zaliczymy do pracy, to staram się wpadać co jakiś czas na mecze, aby pooglądać bramkarzy w ich naturalnym środowisku. A tak całkiem poza piłką nożną to w wolnych chwilach gram na perkusji.
Dziewiąte pytanie. Co skłoniło Cię do pracy w golu?
Otwartość zarządu, myślę, na coś nowego wtedy, jak szkolenie bramkarzy i stworzenie warunków, bo no, mamy możliwość trenowania z bramkarzami praktycznie cały rok tutaj.
Pytanie z Facebooka od Twojego, można powiedzieć, wychowanka Filipa. Co trzeba zrobić, żeby z ręcznika stać się bramkarzem?
Żeby z ręcznika stać się bramkarzem, to trzeba tak dużo pracować, żeby ten ręcznik trzeba było wykręcić.